Druhu komendancie, melduję uczestników Harcerskiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej na koncercie galowym. Obecność sprawdzona, humory dopisują.
Czuwaj! Już za chwilę rozpocznie się koncert galowy laureatów 50. Międzynarodowego Harcerskiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej. To wydarzenie zamyka nasze obchody, obchody jubileuszu pół wieku festiwalu w Kielcach.
Poznamy przede wszystkim laureatów złotych, srebrnych i brązowych jodeł, także nagród specjalnych jodeł półwiecza. To wspaniały moment na pokazanie wszystkiego tego, co najlepsze w festiwalu. Mnóstwo radości, uśmiechu, wspaniałych artystycznych prezentacji, zarówno tanecznych, jak i wokalnych.
Serdecznie zapraszamy już dziś na koncert galowy laureatów, który odbędzie się o 19:00 w Kieleckim Amfiteatrze Kadzielnia. Wstęp wolny. Do zobaczenia!